Dobrze, moi drodzy, żeby wszystko było od kompletu, tak, bo macie posty, macie relację, oczywiście kartką, tak, macie też te utwory wydane na YouTube i na Instagramie, ale filmiku z tymi utworami jeszcze nie było, tak jak ja wam mówiłem wczoraj, tak przed spaniem, tak, na tym filmie poprzednim, że te utwory wydam, tak, wszystkie, tak, a wszystkie wydałem, to mówię, filmik też będzie na ten temat, tak, bo wiecie, że z takimi bieżącymi rzeczami filmy są, tak, a skoro mam wadę, tak, tknęło mnie, tak, bo zanim ja pójdę zjeść kolację, tak, z herbatę sobie zrobić, tak, bo ja idę się ogarnąć za chwilę wieczorowo, oczywiście, dam wieczorne posty i nocne, jeszcze jakieś dodatkowe posty ode mnie otrzymacie, na pewno nie 10 postów, ale kilka postów jeszcze otrzymacie. Natomiast właśnie głównym tematem filmu są te karteczki, tak, bo tutaj mam też te kartki, tak, mam kanał, tak, mam biografię, mam linki w biografii, ale wiecie, że głównym tematem filmu tak są jest Paprocie uczuć, czyli jeszcze tym razem Paprocie uczucia, czyli tutaj te utwory, tak, i zarazem też ta karteczka, czyli ogólna, że wszystkie okładki na Paprocie uczuć zostały wydane dzisiaj, tak, bo dzisiaj to wydałem, nie, tego nie miało być dzisiaj, wiem, ale skoro wszystko wyszło, to wyszło, tak zachęcam do zobaczenia, bo to tam jest właśnie czego, tak, bo zanim do tego, tak, zanim przejdziemy do tej kwestii, to wiecie, że głównym tematem filmu są te karteczki, więc na razie przechodzimy do tego, bo oczywiście poprzedni filmik, tak, ten na żolce, tak, macie go przed spaniem, go wydam na YouTube i na Instagramie, więc zachęcam do zobaczenia, bo do oglądania ten filmik jest. Bo oczywiście na YouTube on też jest, więc zachęcam do zobaczenia, tak, bo kto nie widzi, proszę bardzo, tak zachęcam gorąco, tak, bo do poprzedniego filmu, tak, bo wiecie, że poprzedni filmik, jeszcze poprzedni był na temat Paproci uczuć, to też jest na temat Paproci uczuć, czyli to jest jakby finalny materiał na tą erę, czyli jak ja już powiem to, co muszę, tak, na ten temat, na ten i na ten, to właśnie już kończymy tą erę, tak, czyli to jest ważna era, daje ważna era, już cenię, zachęcam słonia, ale mi chodzi o to, że więcej filmików z nią nie będzie, bo bez przesady, tak, a wiecie, że są granice, nie? No właśnie. Poza tym ja wam mówiłem, także tak samo jak w przypadku odsłony pryzmatu czy herbaty refleksji, tak, wiecie, że to jest na bieżąco, tak, czyli tam to podałem, tam to podałem, więc tutaj podaję tylko to, tak, tu podam to i to, bo resztę podałem na poprzednich filmach, więc zachęcam do poprzednich filmów, bo na YouTube też one są, więc spokojnie, tak, na stronie ich nie ma, ale są na Instagramie i na YouTube, więc zachęcam, bo oczywiście te utwory macie wydane, oczywiście, wiem, że macie wydane, tak, macie fortepian, oczywiście, bo fortepian o świcie, że tak powiem, o świcie wydałem, o świcie, prawda, bo resztę wydałem jakiś czas temu, tak, 2-3 godziny temu, ale wiecie, że to wydałem o świcie, czyli fortepian o świcie, czyli już dostaliście po szóstej, nie? Jakoś po szóstej, tak, wydałem, stworzyłem, wydałem i zachęcam ja fortepianu, oczywiście, 11 utwór, tak, bo wiecie, że numeracja na każdy track jest i w notatniku, tak i w opisie jest na karteczce, bo to jest na to, na to i na to, tak, zapis tracku to utwór, track i numeracja, tak, to się liczy na pryzmat, to się liczyło na odsłony też i na herbatę refleksji też, ale wiecie, że to też się liczy na to, tak, bo numeracja się liczy na to, na to i na to, tak, skoro tutaj, to tutaj. Bo oczywiście fortepian do słuchania macie fortepian, tak, macie do słuchania kołdra, tak, bo resztę wydałem akurat jakiś czas temu, no 3 godziny temu na pewno, jak nie dwie, prawda, bo filmik oczywiście jest, bo ten filmik, tak, na temat właśnie tych czterofilmikowe właśnie zdjęcia też macie do zobaczenia, tak, bo od streamingu ten filmik na YouTube i na Instagramie jest, tak, bo ten filmik też będzie na YouTubie, tak, i na Instagramie, ale póki co macie utwory, tak, te utwory i macie właśnie wydane filmiki na temat właśnie, czyli też finalny, tak, finalny wariant, tak, filmikowy, jak na tą erę, tak, czyli właśnie na Paprocie uczuć, tak, czyli z samej mam dość nie będę robić, oczywiście, bez przesady, nie opłaca mi się, ale resztę macie, tak, bo to macie, tam było to, tam było to, a teraz macie to jeszcze, tak, bo filmików dokładnie nie będzie, oczywiście, bo utwory też są wydane osobno, tak, wiem, utwory i rolki, ale wiecie, że fizycznie ich do kupienia one będą na płycie, tak, na kasetce i na winylu, tak, czyli wariantów tutaj nie będzie, tak, brzoza torba będzie, pudełko nie będzie, tak, winyl będzie, CD będzie, 18 tracków oczywiście, bo te fortepian, tak, czy kołdra, tak, kołdra, czy właśnie przyjdzie czas, tak, czy właśnie Oara, tak, czy mam dość, bo mam dość to się odnosi do osobistego doświadczenia, bo cała płyta jest osobista, ale to też jest ważny utwór, bo on też pokazuje jakby moje osobiste doświadczenie, czyli jakby takie bardziej dotkliwe znaczenie, tak, bo dotkliwe znaczenie ten utwór ma prywatnie, tak, bo inaczej jest stworzony twórczo, inaczej jest prywatnie ważne, ale tutaj jest ważne i tutaj jest ważne, bo wy go macie też do słuchania że tak powiem, na naturalnej okładce, prawda? Macie na Instagramie, na YouTube, zachęcam do słuchania, tak, bo mam dość też jest dostępny do zobaczenia, bo zaktualizowane utworów na album nie ma, wiecie dlaczego, ale osobno ten utwór macie do słuchania, bo to powinien być na płycie, oczywiście jako ostatni track, tak, na Paprocie czy jakoś 18 utwór, tak, i na CD, na winylu, na kasetce, tak, wiecie, że ta era zaakuje folią, tak, inne ery też zaakuje folią, oczywiście tylko Lutr, Volt, Promyk czy Zbite Serce oczywiście, ale wiecie, że era, tak, Paprocie uczuć, tak, jako oficjalny wariant, tak, albumowy, tak jak Euforia, tak, 18 tracków, tak, i ta okładka albumowa to wiadomo, taka jaka jest na ten album, tak, to właśnie ta się bliżej na to, na winyl, na kasetkę, tak, 18 tracków to ma na spisie, tak, oczywiście fotki w środku będą te same co na CD, tak, na winylu, na kasetce, oczywiście to się nie zmienia, i 18 tracków, tak, i te zapis na naklejce, że zawiera 18 tracków oczywiście. No i oczywiście, że zawiera te utwory, tak, czyli właśnie te, co macie, bo tam były wydane to, tam było to, a tutaj macie to, tak, czyli tutaj macie przyjdzie czas, tak, bo ja tego nie wiem, to jest po kolei, ale numeracja tu jest, bo numeracja właśnie to jest, żebym się nie zgubił, tak, 12, tak, 13, 14 czy 15, tak, bo to się liczy na to, tak, bo tam to było też tamto, więc tutaj to też to musiało być, więc wtedy to jest, tak, dobrze, bo te wszystkie utwory, tak, te co dzisiaj tu mówię, tak o nich, to właśnie wy macie wydane, tak, wszystkie. Na Instagramie, na stronie linków nie ma, bo tych utworów osobno nie ma wydane, one są na płyty, tak jak mówię, do słuchania. Osobno są, oczywiście osobnej tu nie będzie, wizytówek na pewno do tych utworów nie będzie, na pewno do okładek, ale do słuchania macie. Utwory na YouTube są, tak, z opisami, tak, a filmiki też do tych zdjęć są poszczególnych, tak, a natomiast jeżeli chodzi o właśnie o Instagram, tak, to rolki też macie posty łączone, tak, z tymi kartkami, tak, z notatnikiem.
Macie relacje, tak, macie opisy, tak, macie utwory wydane na YouTube, tak, macie rolki, tak, więc zachęcam do słuchania, bo wszystko tam jest, tak. Bo z tej ery to wszystko, co chciałem zrobić, tak to zrobiłem, tak, wiem, szybko, szybko się uwinąłem, szybko idę jak burza, ale wiecie, że lubię to robić, prawda? Lubię was zaskakiwać, jakby, zresztą ja wiem, że wysłuchacie, więc cieszy mnie to bardzo. Więc właśnie czego erę Paprocie uczuć macie oficjalnie do słuchania, bo zakryzone okładek nie ma na albumie, na albumie ich nie ma oczywiście, ale wiecie, że materiał jest wydany i na to, i na to, tak, dobrze? Więc właśnie czego to tam jest, tak? Bo mam dość, też jest do zobaczenia, tak, na Paprocie uczuć i osobno, a jako okładka Paprocie uczuć jest to słuchanie na albumie, więc zachęcam, bo do kupienia te utwory będą, ale na płycie, tak, na winylu, na kasetce, dobrze? Tylko na tym, tak? Wariantów do Paproci uczuć nie będzie, na pewno, tak? I to jest cena era, tak, bardzo sobie cenię, tak, bo wszystkie okładki na Paprocie uczuć zostały wydane, czyli tam było odsłony, pryzmat było, tak chyba tak było, za jakiś czas będzie życiowe porządki, tak jeszcze, ale póki co są Paprocie uczuć, tak, więc zachęcam do słuchania, bo to tam właśnie czego jest, dobrze, bo wszystkie okładki tak z tą kartką macie po tej racji, tak dałem, więc spokojnie tak wszystkie okładki wydane, tak, bo aha, bo to jest fortepian, nie? No właśnie, bo jeszcze tego szukałem, a ja tutaj sobie wolę uporządkować to, bo widzicie, że ja się w tym zgubię, a ja to za chwilę odłożę tam, gdzie trzeba, ale te kartki są ważne, bo to są takie zapiski, tak, tych że tak powiem, fizycznych utworów, więc zachęcam, bo wydane je macie, ale fizycznie to mam, tak, bo ja to sobie, ja to sobie schowam oczywiście, ja tego nie będę trzymał na szafce nocnej, ale no mieć mam to, tak, mam to oczywiście, bo to też to mam fortepian wydany o świcie, to o świcie, a to macie wydane no późnym popołudniem, 16, 17, tak, przed 16 albo po 16 ja to wszystko stworzyłem, wydałem, więc zachęcam, bo to tam macie, tak. No dobra, więc w razie czego tam, bo wszystkie okładki wydane, tak, to co z tej chciałem zrobić, tak z okładek, tak, z opisów, z linków, wszystko zrobiłem, więc zachęcam do słuchania tak osobno i razem. Do kupienia era będzie, oczywiście tak jak każda, z jakiej folią, tak, winyl kasetka będzie, bluza torba okładki Paproci już też będzie, oczywiście bluza torba też będzie, osobnej w ofertach, tak, pudełka do Paproci już nie będzie, ale osobnej w ofertach ta era do kupienia będzie, tak. W każdym razie fizycznie ona będzie kiedyś, dzisiaj włoski na Sekonna, tak, halo, czy zebrać? Halo, dżungli? Nie myślę. No, to nie do was, tego do tych włosów, nie? Tam nie pajacowali, to muszą pajacować, no. Dobra, więc w razie czego tutaj to macie, tak, a jeszcze jedna rzecz jest taka, tak, że właśnie tutaj, bo na kanale macie właśnie też pryzmat odsłony, tak, artefakty, macie też From the Vault, etapy, ewolucję, macie też właśnie na pewno życiowe porządki, tylko będzie za życie, tak, na pewno macie warianty singlowe, utwory epkowe, tak, albumowe, macie filmiki, tak, macie filmikowe ery, tak, macie filmiki osobno, na filmikowych erach macie posty, więc tam macie wszystko, tak, bo to, co ja wszystko to wydałem w zeszłym roku, w tym roku, tak, to co odnowiłem, to co straciłem, to co właśnie zrobiłem nowe, to właśnie wszystko macie wydane na YouTube, tak, na stronie też to jest, na Instagramie częściowo, a na YouTubie wszystko macie, bo wszystko, tak, wszystko macie, bo to co jeszcze wyjdzie z okładek, to wyjdzie oczywiście, bo to wyszło do całości, tego już nie będzie więcej, ale do innych okładki będą, tylko nie dzisiaj wiadomo, że nie? Nie wszystko naraz, ja to muszę najpierw ogłosić, tak, a potem zapowiedzieć, ale spokojnie do życiowe porządki na pewno też będą okładki, więc spokojnie to ta płyta też nie zginie, bo na razie macie tą erę oczywiście, macie też inne poprzednie utwory, ale okładki do życiowe porządki tak też nie zginą. Ja je też na pewno zapowiem, tak stworzę, wydam i wtedy będziecie mieć kolejną płytę do słuchania, oczywiście osobno, tak, utwory do słuchania, bo do kupienia będą na płycie, tak, no i tyle, tak. Dobra, bo w na kanale macie życie porządki, tak, macie też inne płyty, tak, solidne, macie warianty, tak, i to wszystko. Tak, bo filmiki, wiadomo, tak, twórcze filmy, tak, growe, tak, codzienne, macie posty, tak, wszystko tam macie, tak. Niewinny zraniony, zobacz mój kanał na YouTube, tak, koniecznie. Zresztą ja mam dużo filmów, tak, 20 subskrybentów, tak, 1,5 tysiąca filmów. Zdjęcie w tle jest krystalik, tak, profilowe jest takie pryzmatowe, można powiedzieć pryzmatowe, a zdjęcie w tle krystalik, no i zachęcam słuchania oczywiście, tak, bo tutaj macie głównie wydania, filmiki też są, posty są, oczywiście, ja wiem, odcinki takie kamerowe też są, oczywiście macie ich dużo, ale wiecie, że głównym tematem filmu są, kanału, tak, są wydania, czyli albumy, single, utwory, no i filmiki też, nie? No filmiki to też są wydania, do kupienia ich fizycznie nie będzie, ale wiecie, że filmikowe ery być są, tak, jest też nowa era, w kolejkę ma film, zachęcam do streamingu, tak, dobrze, bo oczywiście link do tej epki też macie na biografii, tak, Kryształ Życia, to płyta nie zginie, ona też będzie, tak, kiedyś ja ją napiszę, tak, nagram i wydam, więc spokojnie, bo wariant Love You będzie tylko na YouTube i na stronie, tak, na Instagramie wariantu Love You nie będzie, bo w mojej urodziny, tak, w mojej urodziny otrzymacie tę płytę na Instagramie, tak, czyli nie na YouTube, tylko na Instagramie, tak, jak mi się uda wcześniej wydać na YouTube, to wtedy wydam, tak. Bo zobaczenie dwójeczki, tak jak z czyli 30-filmikowej właśnie ery Videomix. Zachęcam do streamingu, tak, bo inne warianty też macie, macie też inne ery filmikowe na YouTube, na Instagramie, na stronie, ale na Instagramie były jakieś posty, więc zachęcam do streamingu, tak, bo ale Videomix oczywiście to też jest era, która też jest cenna, więc zachęcam, bo to jest jakby mieszanina filmików, tak, bo Exclusive Edition, tak, macie jedyneczkę, tak, Exclusive Edition i macie dwójeczkę, czyli macie takie dwa, bo link jest za dwójeczkę, ale macie jeszcze jedyneczkę, nie z Exclusive Edition, prawda? No właśnie, to jest album oczywiście, to są inne płyty, tak, filmikowe, ale płyty, tak, do kupienia fizycznych nie będzie, to są płyty, dobrze? Zachęcam do streamingu, jak najbardziej do oglądania, streamowania, tak, filmiki są do streamowania oczywiście, bo fizycznie Video Mix nie będzie, wiadomo, tak, ale krystalik już fizycznie będzie, będzie CD, winyl, tak, kasetki nie będzie, torby z okładką krystalik nie będzie, zdjęcie w tle jest, jest profilowe nowe na Wixie, ja wiem, macie zdjęcie do zobaczenia, ale wiecie, że do krystalik będzie tylko CD i winyl, 4 nagrania, tak, zapisany Vault, zapis coveru, tak, na naklejce też, i z tyłu ta okładka albumowa, fotki w środku, tak, fotki w środku, tak, książka utworowa oczywiście, tak, 4 nagrania, no i to wszystko, tak, bo tylko tyle, tak, a osobno warianty coverowe, tak, osobno, tak, oficjalny, hibri cover, bonus 1, bonus 2, listen here, tak, osobno i na to, do kupienia będą też osobno, tak, tylko CD winyl, bo wiecie, że do wariantów, do tego też CD winyl, oczywiście epka, tak, From the Vault, bo zapis From the Vault na każdy wariant będzie, tak, na naklejce też, na naklejce i z tyłu, i tak samo na warianty osobne singlowe, tak, CD winyl, tak, też naklejki folia, okładka albumowa, tak, fotki w środku, tak, i to wszystko, zapis From the Vault, zapis coveru, tak, na naklejce i też z tyłu, i to wszystko, tak, bo Loot From the Vault to też jest najnowsza era, bardzo cenna, bo to jest aktualna era, którą też sobie promuję, tak, bo wydaję okładki, wydaję do tego, do tego, do tego, ale wiecie, że aktualną, tak, najnowszą seryjną erą, tak, jest Loot From the Vault, bo Kryształ Życia będzie, Zimna Herbata będzie, te ery dopiero będą, tak, one nie zginą.
Bo na kanale macie to, tak, w biografii macie, wiecie, Promyk Creativity, bo ja o tych herach rzadko mówię, ale Promyk też jest hit, tak, Creativity jest hit, Kryształ Życia Preorder Now, tak, do wariant, preordery weź do tej płyty macie. Do Promyku też macie warianty singlowe, tak, do kupienia jakiejś osobnej w pudełku będzie, tak, będzie art cover, tak, Forever, będzie oficjalny Forever do kupienia, Brzoza Torba Promyk też kiedyś będzie, tak, okładka albumowej oficjalnej, bo do wariantów wiecie, że będą tylko CD i winyle, tak, bo Bluzy Torby nie będzie do wariantów, ale CD i winyle już będą, tak, no wiecie, na Folia, tak, te fotki to są na dany wariant na Promyku, tak, na stronie, na Instagramie, na YouTube jakieś były, to właśnie czego one są na CD, na winyl, to są na warianty i to, tak, kasetek nie będzie, ale CD i winyle do każdego wariantu z pięciu, tak, w tym Forever i Art Cover, tak, jest Here oczywiście, Steam Here, na Instagramie też to macie. Forever wydane jakieś, tak, Art Cover macie na YouTube, na stronie, tak, bo do kupienia Art Cover osobnych w pudełku będzie, tak samo warianty singlowe CD osobnych w pudełku, tak, Creativity tak samo. Pudełko nie będzie, jest tylko oficjalna płyta XML, ale do kupienia wiecie, że CD i winyl, tak, CD i winyl do Creativity będzie, będzie 32 utwory na spisie, tak, zapis strony na część utworów, tak, i na to, i na to, tak, na CD, na winyl, kasetki nie będzie, Brzoza Torba będzie Creativity, ale wiecie, że głównie do Creativity, tak, zachęcam do słuchania mojej teraz Store, tak, mojej teraz Store, to wiecie, że to będzie do kupienia CD i winyl też, no na Folia to wiadomo, nie? Bo to jest też na Folia. Kryształ Życia też do kupienia będzie z jakiegoś folią, tak, ale wiecie, że to Kryształ Creativity już jest wydane, tak, to będzie, a to jest wydane, więc zachęcam, tak, bo to też tam macie, tak, bo okładki z Paprocie uczuć, tak, wszystkie, co ja miałem wydać, tak, wszystko wydałem, więc zachęcam do słuchania też tego też, tego też, bo mówię o tym, tak, mówię o tym i mówię o tym, ale kończąc ten filmik, tak, kończąc te wątki wszystkie, bo już wystarczy tego, tak już musimy kończyć, tak, ale my się na pewno jeszcze zobaczymy nieraz, na pewno w to nie wątpię, bo to macie wydane wszystko, tak, bo z tą kartką posta macie jeszcze rację, więc spokojnie ona tam jest, ta karteczka, utwory macie wydane, tak, dzisiaj wszystko wyszło, zachęcam do słuchania, bo macie jeszcze inne traki oczywiście i macie też inne okładki do innych płyt, nie? No, a Życiowe Porządki też nie zginą, bo ta płyta też będzie miała swoje okładki, więc spokojnie. I to wszystko, tak? No.